Gotowy, by przejąć kontrolę nad każdą drogą, każdym torem i każdym wyzwaniem? Przedstawiamy amortyzatory z zewnętrznym zbiornikiem Tough Dog T D R Pro Series. Precyzyjnie wykonane amortyzatory do poważnej jazdy terenowej. Nagromadzenie ciepła prowadzi do zaniku skuteczności amortyzatora, co jest pewnym sposobem na utratę kontroli wtedy, gdy liczy się to najbardziej. T D R Pro Series zostały stworzone, by sprostać każdemu wyzwaniu. Lepsze chłodzenie, precyzyjna reakcja, niezrównana trwałość. To nie jest jakiś uniwersalny, seryjny amortyzator. Seria T D R Pro to efekt wieloletniej pracy nad koncepcją, udoskonalania i rygorystycznych testów w najtrudniejszym terenie Australii. Przemierzyliśmy niezliczoną ilość kilometrów w najtrudniejszych warunkach. Wynik? Amortyzator, który nie tylko jest wytrzymały, ale także zaprojektowany tak, by działać tam, gdzie inne zawodzą. Dzięki wytrzymałej obudowie jednorurowej i pojemnemu zbiornikowi powietrza, seria T D R Pro eliminuje ciepło u źródła, szybko je rozpraszając, co pozwala utrzymać najwyższą wydajność. Napełniony gazem zbiornik zapobiega napowietrzaniu, a specjalnie opracowany olej zapewnia płynność działania nawet w najtrudniejszych warunkach. Więcej oleju, większy skok, lepsza kontrola. Jednorurowa konstrukcja zapewnia maksymalny ruch przez tłok zaworowy, zwiększając skok kół, utrzymując amortyzatory w niższej temperaturze i oferując wydajność, którą naprawdę czuć. Dzięki sześćdziesięciomilimetrowemu tłokowi wyścigowemu o wysokim przepływie, sześćdziesięciosiedmiomilimetrowej stalowej obudowie, elementom obrabianym C N C oraz dwudziestodwumilimetrowemu chromowanemu prętowi tłoka chronionemu przez wytrzymałą trzystosześćdziesięciostopniową osłonę kamieni, to poważny sprzęt stworzony do znoszenia ekstremalnych obciążeń. Gwintowana obudowa umożliwia precyzyjną regulację wysokości zawieszenia, dostosowaną do konfiguracji Twojego pojazdu, a odwróconej konstrukcji zmniejsza masę nieresorowaną, szybszą reakcję zawieszenia, płynniejszą, bardziej kontrolowaną jazdę. T D R Pro Series pozwala dostosować Twoje zawieszenie ośmiostopniowej regulacji odbicia i ośmiostopniowej regulacji kompresji. Niezależnie od tego, czy jesteś załadowany sprzętem, czy mierzysz się ze zmiennym terenem, możesz precyzyjnie dostroić ustawienia w locie, aby uzyskać maksymalną kontrolę. W pełni regenerowalny i objęty trzyletnią gwarancją na sto tysięcy kilometrów, T D R Pro Series jest już dostępny do szerokiej gamy Twoich ulubionych samochodów z napędem na cztery koła. Poczuj różnicę, jaką zapewnia jazda w terenie, stworzona z myślą o ekstremalnych warunkach i dostrojona do wydajności. Seria T D R Pro firmy Tough Dog.
Osiągi rodem z wyścigów, które pozwolą Ci zajechać jeszcze dalej.